Buongiorno i Buenos Aires, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z modnego przeglądu. Modyfikacja, którą bym chciał wam dzisiaj omówić, nazywa się Hamsterrific i dodaje do naszej gry w zasadzie cztery rzeczy, nie za dużo, ale bardzo ciekawie mogą urozmaicić naszą grę, szczególnie w różnych paczkach modów, w których jacyś youtuberzy albo sami wy po prostu na przykład chcecie mieć jakieś zwierzątko, zwykle są to koty, ale dzięki tej modyfikacji to w końcu może być coś innego. Zacznijmy od pierwszej skrzyneczki. Widzicie, tworzy się ją tutaj. Weźmiemy najpierw, co to jest hamster food, czyli jedzenie dla chomików. Tworzymy ją z zwykłych takich nasion, które sobie możemy zebrać przez przypadek z trawy, z nasion yy, jejku dyni i melona. Co ona nam daje, zaraz wam pokażę. Najpierw cały crafting. Kolejna rzecz, którą możemy stworzyć, jak widzicie, są to piłki dla chomika. Tworzymy ją z sześć, siedem, <laughs> z ośmiu, ośmiu? Z ośmiu szkieł <laughs> i jednego barwnika. Zależy od tego, jaką, jaki chcecie mieć kolor kuli. Jak widzicie, jest tu czerwona, może być niebieska. Wszystkie barwniki możecie wykorzystać do stworzenia takiej kuli. I ostatnia rzecz, która tutaj jest, tutaj mamy jak stworzyć butelkę na wodę dla chomika. Tworzymy ją ze szkła, z butelki wody takiej zwykłej i z sztabki żelaza. I co? I co? Bierzemy sobie spawn chomika, bo nie chce mi się ich teraz szukać. Generalnie one się spawnują jakoś randomowo po całej mapce, ale dzisiaj wykorzystamy sobie to jajeczko i patrzcie. Chomik wygląda tak. Teraz nam się taki słodziutki biały chomiczek zrobił. Jeszcze jakiegoś innego? Ojej. <laughs> Dobra. Tu ich trochę zespawnujemy, bo kolorów jest bodajże osiem, ale jeżeli jesteście dosyć obeznani, to możecie jakoś tam w plikach minecraftowych sobie ustawić, żeby miały jeszcze inne kolory. I co zrobić, żeby takiego chomika sobie oswoić? Wystarczy zabrać jedzenie. O, jak patrzcie, jak słodko! <laughs> Podniósł łapki. Genialne. I żeby takiego chomika nakarmić, nie wiem, czy mi wystarczy, ale chyba nie powinien. A zresztą weźmiemy. Na wszelki wypadek trochę więcej tej karmy. I żeby go nakarmić, trzeba mu po prostu te nasionka dać. I patrzcie, on tak słodko piśnie, sobie usiądzie i z każdym podawaniem tych nasionek coraz bardziej mu się powiększają policzki. Kiedy już jest tak cały najedzony, wystarczy wziąć kulę i kliknąć na niego prawym przyciskiem myszy i proszę bardzo, <laughs> mamy chomika w kuli, którym sobie możemy kopnąć i po prostu zostawić w domku. Ładnie będzie wyglądał. Oczywiście musimy pamiętać, że jak mu te policzki już zejdą, to trzeba znowu nakarmić tego chomika, bo nam po prostu zdechnie. Tak samo jak musimy postawić butelkę z wodą, żeby sobie chomik miał do niej dostęp, żeby mógł cały czas sobie kiedy chce pić. I w sumie jeszcze tylko jedna rzecz, jeżeli chcemy go wyciągnąć z tej kuli, Wystarczy zabrać kartkę papieru. Nie mam pojęcia, czemu to jest akurat kartka papieru, no ale autor modyfikacji tak zadecydował. No i tak będzie. Naciśniemy sobie prawym przyciskiem myszy i chomik już nie jest w kuli. Jest w kuli, nie ma go w kuli, jest i go nie ma. Weźmiemy sobie jeszcze niebieską na przykład, też ładnie wygląda. Cóż, jak widzicie, modyfikacja, jak powiedziałem, <laughs> nie jest duża, jest w zasadzie bardzo mała, ale jest bardzo sympatyczna. Te chomiczki są naprawdę takie słodziutkie, ten chyba jest różowy nawet, no. Cztery rzeczy, dużo zabawy, dużo ładnych rzeczy, które dodaje na modyfikacja. Chomiki chodzą na dwóch tylnych łapkach. Super. Moi drodzy, jeżeli modyfikacja wam się podobała, nie zapomnijcie zostawić łapki, skomentować, zasubskrybować. Ja się bardzo ucieszę, a wam to nic nie zaszkodzi. Ja się tymczasem z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!